No, dzień dobry, witam wszystkich. No, yy, mamy dzisiaj piątek trzynastego. Aj, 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 aj. No więc wiadomo, że coś się musiało zepsuć. Ogólnie co? Chłopaki wozili obornik na, na to pole tam pod kukurydzę. No i niestety oczywiście koparka musiała się zepsuć. Czyli no tam coś poważniejszego, bo w jednym momencie cała hydraulika nam znikła. I prawdopodobnie coś albo w pompie, albo napęd od pompy. Także no chłopaki teraz poszli yy, spuszczać olej hydrauliczny i będą wykręcać tą całą pompę. No tam sprawdziliśmy, tam y, odkręciliśmy przy filtrze. No i olej nie leci, więc jest dupa blada. No a ja siedziałem do południa w papierach. Teraz mamy już pół do drugiej. Dopiero jadę siać. Ale myślę, że powinienem zdążyć dzisiaj to wysiać. Jak będzie szło dobrze, to, to powinno być dobrze. Aż się odechciewa robić. No ale co. Wczoraj spadło tam trzy litry deszczu. Więc to, co jest tam posiane, jakiś tam deszcz już dostało. Także chociaż to. Krowy elegancko na łące. Tutaj z tyłu teraz są. Nie wiem, czy będzie widać. Chyba nie widać. No ale tam będą na cztery dni. Tak mniej więcej wyliczone mam. Także na razie będzie spokój. Później przyjdą tutaj na tą łąkę, tutaj bliżej ulicy. No. Tutaj trochę dłużej jeszcze będą mogły posiedzieć. I tutaj chyba będę im odcinał drucikiem, żeby ten, Żeby było bardziej wykorzystane to wszystko, tą tra- całą trawę. No a ja jadę teraz tam, gdzie wczoraj tam próbowałem tym kultywatorem robić. Nie, mi się wydaje, że to dużej różnicy nie ma. No ale zobaczymy zaraz, jak po siewniku to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że już będzie dobrze, bo trochę <laughs> manewrów tam na tym polu było robione teraz na wiosnę, także to było dwa razy kultywatorem, jeszcze talerzówką, no i teraz ja z siewnikiem jeszcze z agregatem będę jechał, także no. Tutaj ta trawa, co nie chciała rosnąć, już tam mało wiele odbija, także ten. No zboże też jeszcze odbiło, ale to teraz jeszcze trochę i będziemy kosić trawę, to wtedy, wtedy się też skosi i będzie, będzie dobrze. Nie wiem, niby, niby coś tam jest mniej tych kęp, ale nie wiem. Dobra, sucho tutaj. Niepotrzebnie jeszcze przesuszać dodatkowo znowu tą ziemię. Wolę w mokrych warunkach zasiewać, no ale co zrobić, jest jak jest. Dobra, jadę i zobaczę, jak to będzie szło. Ja nie mogę, G P S-a potrzebuję, takie, taka kurzawa, już kurde nic nie widzę.
Mam cenę, muszę przespawać mocowanie, także na chwilę obecną chcę to siano zrobić ten regulę. Ale no mam nadzieję, że się to lato wyrobię, nie? A tutaj co? No tutaj chcę to, żeby jakąś hamownię zrobić, porównać to ze zwykłą turbosprężarką, może z tym twin scrollem innym, czyli z inną muszlą wydechową.
Z tyłu tak to wygląda. Dobrze jadę czy źle jadę?
No to dosyć dużo kasy wymaga, żeby porównać trzy różne turbosprężarki.
Chyba dobrze.
Standardową, tą chińską A G T na przykład i porównać tego Forseta H X dwadzieścia pięć.
Chyba najechałem na ścianę już, kurde.
No ale to wiesz, potem zasilanie wiesz, zasilanie olejem trzeba zrobić i no, mankiety.
Jaka do dupy pogoda. Już dawno w takich warunkach nie siałem, żebym nie widział, gdzie jadę.
Od rana do wieczora i są też inne rzeczy niż jak bez nie?
Weź na nawigację też, nie? Ktoś dzwoni, weź się.
Masakra.
Nagrać.
Dlaczego?
No nie wiem, a ty mnie lepiej widzisz to w tym małym monitorze źle widać.
Całego cię widzę. Na, naciśnij to.
Nie krzycz mnie.
Eee, dobra, czy zaczęłaś nagrywać?
No nic, będę tak siał, bo co? Kurde się zapycha na talerzu.
Generalnie to był jeden filmik z tego rozdzielacza hydraulicznego w Zetorze i to dosyć fajnie wyszło, ale takim chyba punktem zwrotnym to było to, że się dosyć mocno zdenerwowałem na ten filmik Urbanka, gdzie tam było to porównanie składania szóstki do, do L
Docisk mam prawie zerowy. Może to jest ten problem, nie wiem. Za duże kudły trawy są tutaj.
Jest, dalej tak twierdzę,
No ale jakoś to pole chyba będzie wyglądać później.
bo jest.
Ale nie, no masakra.
I to było chyba takie punkt, że nie, dobra, no, robię to, bo, Chcę, żeby była taka normalność pokazana, jak to, jak to.
Masakra. Nie wiem, jak ja to posieję. Wiatr w drugą stronę jakby, w sensie w bok jakby wiał, to by było inaczej.
No i generalnie też tak, bo to sporo studiowaliśmy. I widziałem, że to w miarę fajnie mu wychodzi, więc tak, tak się wzięło. Żona mi kamerkę wcześniej kupiła. Nie.
Ja już kupiłam, że to na święta.
Na święta. No i, i ta kamerka leżała,
A ja to po to, żeby na wakacje ją wziąć.
ale ona była na wakacje, a wyszedł.
Nie podoba mi się to, no ale
Także nie było to jakoś planowane.
już będę siać, bo co innego.
Z tego przypadku.
Dobra. Jak twój ojciec zaczął prowadzenie gospodarstwa?
Tu się przypchało, ja.
Czy przy drewnie była jakaś inna hodowla?
Mój ojciec był młody, to babcia zostawiła gospodarstwo wujkowi, sąsiadowi obok i pobudowała to gospodarstwo dom i kurnik, na którym jesteśmy teraz. Mój ojciec skończył studia, na końcu studiów już się hajtnął, ja się urodziłem i przejął kurnik i sześć hektarów od, od babci i tam były kury nioski.
Dobra. Nie patrzę do tyłu, bo w ogóle nawet nie ma sensu.
Więc mieliśmy na początku kury nioski, potem te nioski coraz gorzej wychodziły.
Nic, jadę.
No było kilka fajnych strzałów. Into our crop and
Dobra, wysiałem wszystko, co miałem w zbiorniku. Teraz idę na przerwę i po przerwie się załaduję i jadę dalej, ale jest, jest sucho, naprawdę.
Nobody put it there. I didn't try to pull it out yesterday because I thought maybe somebody wanted it there, but it doesn't appear that way.
Kurde, przechlapane. Filtr powietrza będę musiał mu oczyścić, bo to jest...
That wasn't so bad.
W tym kurzu chodzi.
If this pin, this pin will go through right there, it'd be perfect. Yeah, that'll work good. But I don't.
No, chłopaki już wyciągnęli y, pompy. Y, wyszło, że ośka i takie, no, sprzęgło powiedzmy, y, frez mają zdarty. I co? I trzeba, y, tam rozbierają tą pompę teraz, żeby zobaczyć. Bo ogólnie to są dwie pompy, jedna mniejsza, jedna większa. I sprawdzają teraz, czy to jest jedna ośka, czy to są dwie ośki. Yy, każda pompa ma tam prawdopodobnie swoją ośkę, no miejmy nadzieję. To wtedy będzie można tam yy, wyciągnąć tą ośkę jedną od tej jednej pompy i tą taką, yy, to sprzęgiełko takie. I no trzeba będzie coś dorabiać, bo wątpię, żeby szło takie coś dostać idealnie pasujące. No, także koparka na jakiś czas na polu zostanie. No, olej jest cały spuszczony. Paliwa praktycznie nie ma, także no. Kurde, zimno się zrobiło znowu. Niby, niby tam jest już ten, prawie połowę maja, a, a jest i tak w dzień zimno. Także, o, dobra. Sieję dalej.
Dzisiaj naprawdę normalnie piątek trzynastego to masakra. Tam mi wypadła. A, łożysko poszło. Mm. Ja pierd... To grubsza sprawa teraz widzę. A. Co olej pewnie wyżygał. Mm. Jak to tutaj? A, to śruby zgubiłem po prostu, tak? Z tego co widzę. Pewnie tak. Bo łożysko jest tu. Łożysko też nie jest już najlepsze, ale... Ale to wyrwało mi te śruby, czy się odkręciły? Wyrwane śruby są. Dalej są śruby. Ale już widzę, że olej uciekł i się zagrzało wszystko. Musiało kamienia trafić. A śruba jest zabezpieczająca, ale widocznie za twarda. Albo zmęczenie materiału, ja już nie wiem, kurde. No i dobra, na szybko rozkręciłem maszynę.
Chyba nie będzie aż tak źle, ale też nie będzie aż tak dobrze.
Co to, jakiś plastik?
No to uszczelka jakaś tam była pewnie. To jest nakrętka, jo?
Mhm.
No ja, ona przychodziła tu.
Nakrętka i od razu uszczelniacz.
Na klej. Była skręcona, widzę też. No ciekawe, czy ten gwint zerwało, czy nie.
Tutaj że frez jest też trochę dostał.
Co?
Frez trochę dostał.
No ja. Tu jest taka uszczelka jakaś jeszcze.
Wiesz, na środku, oni mu wtedy przechyliło i...
Mm. Czekaj, e, tak ona powinna być.
Mhm.
Weź tą wkrętarkę z tym, tym przynieś. Szczotką. No i żyga na mnie. Nieciekawie, co?
No.
Ciekawe, czy reszta jest coś. O! Ale on tu ma luzy. Ten jeden. Tu jest dobrze, tu jest dobrze. Tu jest dobrze. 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 Tylko nie wiem, czy to jest lewy, czy prawy gwint.
Normalne.
Normalny. Mm. Kurde. Kurde, no. Chyba że wymienimy na, na inny model. Ten trochę posłużył, a dziewięć tysięcy kosztował mi. To i tak swoje zrobił.
Ogólnie jest do zrobienia, nie?
No i on.
Tylko wałek jest. To od razu z tym pójdzie.
Co?
Bo tutaj też wałek trzeba dać nowy do zrobienia.
Mm.
To to oni jeszcze zrobią.
Mm. Mm.
To przyspawane jest.
Tu ja.
No ale to kowal to by to wyciął i nowy wspawał.
To trzeba tutaj jeszcze się tym gównem zająć. To są luzy.
A czemu to jest z tej strony przykręcone?
Co?
Te inne są przyspawane?
A, bo to jest centralny jakiś tutaj chyba, nie? On, on jest na tej, na, na tej przekładni tu.
No. No.
To jest ośka z przekładni.
Właśnie.
To jest główna ta ośka pewnie.
Trzeba dokręcić.
O ile pójdzie to.
Oj.
Mhm. Ja tu ucierpiało gówno jedno. No widać to. <laughs> O, czy idzie? Oczyścić się muszę.
Trzeba było takie nasadki kupić. Nie wiem, zawsze młotkiem się bawić.
Mm.
Taki komplet.
Nic, ja go tutaj skręcę z powrotem. Trzeba go będzie wyczyścić. Nie wiem, pomyślę jeszcze. To roboty przy nim jest, żeby go ten smarowane było, nie? Po prostu się rozwaliło.
No się też nie wykręci.
Ja, bo teraz ten. On tak ma.
Nie wiem, też jeszcze robili ten wał.
Co?
Pamiętam, też jeszcze robiliśmy ten wał.
Jo, bo on ten ośkę miał rozwaloną, nie?
Nie.
Luźna ośka była po prostu i... Która godzina tak ogólnie? Dawaj na setkę. No. Bo tu ogólnie sprawdzałem gwint na ty, tutaj na tej tarczy jest dobry, także to by było ten do zrobienia. Tak chyba musi siedzieć wtedy. To gówno.
Nie no. No nic. Dzisiaj nie skończymy siewu. Nie wiem, zobaczę, może znajomy będzie miał w miarę tanio. Bo tutaj ten agregat kupiliśmy w miarę tanio parę, parę, no w sumie już z dziesięć lat temu jakoś. Może jakby się znalazło coś za taniochę, to by się w rozliczeniu oddało. Może by było najszybciej. Bo tutaj te te już też do wymiany są te łopatki, czy nie wiem jak to nazwać. Nie wiem ile takie kosztują, ale też by trzeba było trochę pewnie władować kasy w to, żeby powymieniać tutaj te wszystkie. Nic, dobra. Mhm. No i mamy już wieczór. Udało mi się pożyczyć od znajomego talerzówkę i teraz sieję właśnie. Jedyny problem jest taki, że ten siewnik jest teraz daleko wysunięty i jak próbuję podnosić, to ten, no jakby to powiedzieć, mm, przód mam trochę za lekki, a mam obciążnik osiemset pięćdziesiąt kilo chyba założony i muszę go brać na hydropaku podnosić, bo inaczej, inaczej go nie uradzę. No także jest, jest kłopot i cięgno było takie... A, już rurkę zgubiłem jedną. Dwie. No jest taki problem, że cięgna oryginalnego nie mam od tego. A ten. A tutaj mam taki jeden. Yy, no bo tutaj jest bardzo wąskie. Przyłączę do tego cięgna. No i musiałem ciąć cięgno. A że nie chciałem dobrego cięgna ciąć, to wziąłem takie. Tylko że tu nie mogę już skręcić i mam trochę za bardzo na, od siebie. I tu już widzę jedną rurkę zgubiłem. Kurde, gdzieś by, musi być, bo wcześniej było. No i tak bardzo przechylony od siebie jest ten siewnik. I tak nie bardzo, bo kurde, tutaj te tutaj te rurki wskakują. Aj, jeny. Dobra, znalazłem rurkę. Idę założyć, zobaczymy, na jak długo to wytrzyma znowu.
I tyle, dobra. Dobra, zjeżdżam na dzisiaj. Jutro podjadę do znajomego po cięgno. I ten, oryginalny od tego, to krótsze. I będę mógł zaczepić wtedy ten siewnik, elegancko będzie. I podczepiam chyba pod par shifta dużego, bo no ten ma, ciągnik jest trochę za lekki do tego. Mocy mu nie brakuje tam, żeby pociągnąć, tylko no waga. Waga robi swoje. Yy, też myślałem może obciążnik jeszcze jeden dołożyć, no ale nie będę głupiał. Wezmę power shifta i power shiftem to zasieję. O, tyle. Dobra, także na dzisiaj to by było wszystko. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Cześć.